Pan Krzysztof Zachorowski naprawdę był odważny, dlatego że przekroczył także swoje kompetencje, których może by i nie musiał wykonywać, ale jednak nie zostawił matki w panice, w trudnej sytuacji. Dokładnie, bardzo precyzyjnie poprowadził zarówno ją, jak i jej męża po to, żeby czteroletnie dziecko mogło dzisiaj dalej cieszyć się zdrowiem i przede wszystkim życiem.
Cieszę się, że się skończyło to sukcesem. Co więcej mogę powiedzieć. Dziękuję jeszcze raz wszystkim.
Ja dzisiaj mam przyjemność przede wszystkim, zacznę od organów centralnych również. Na wniosek komendanta głównego Straży Pożarnej, generała Leśnikiewicza, pan minister spraw wewnętrznych i administracji, pan Jacek Cichocki, przyznał panu nagrodę finansową i w jego imieniu dzisiaj zacznę od przekazania właśnie jej.
Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję.
Jak pan pozwoli, w imieniu własnym, jak również myślę, że wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego, na pana ręce pamiątkowy grawerton, żeby jednak panu też przypominał o tym, że dokonał pan wyjątkowej rzeczy.
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Ale to nie koniec. Myślę, że nie bylibyśmy u nas sobą, jakbyśmy nie zrobili też czegoś z humoru. Myślę, że pod tym pięknym mundurem osoby, która odbiera codziennie i przed chwilą pan Krzysztof sam powiedział, że najchętniej czuje się w cichym, spokojnym pomieszczeniu, gdzie odbiera telefony. Myślę, że spod tego munduru, spod tej koszuli akurat w tym dniu wyłonił się nasz podlaski Superman. I tutaj, panie Krzysztofie, żeby...
Bardzo dziękuję.
Gratuluję.
Pasuje?
Pasuje.